Witam serdecznie wszystkich kolegów i koleżanki hodowczynie. Dobry lot. Mamy dzisiaj dwudziestego pierwszego sierpnia. Parę tygodni temu nagrywaliśmy filmik dotyczący stanu gołębi po lotach, gołębi dorosłych. Teraz postanowiłem nagrać filmik z takimi poradami odnośnie pierzenia. Jak ktoś dobrze będzie pamiętał, moje gołębie kończyły loty na pełnym skrzydle. Nie miały, nie miały praktycznie nic wypierzone albo po jednej lotce. Dzisiaj po trzech tygodniach i zaraz powiemy, jak to się stało. Gołębie stoją tak jak tutaj widać. Pozostało im pięć lotek do zrzucenia. Akurat trzymam nieprzypadkowego gołębia, to jest najlepsza lotniczka rejonu ziemi rybnickiej. O tak, proszę. Zaraz opowiemy, jak dokonać takiego pierzenia. Jest na to parę prostych, parę prostych porad. Jak to się mówi, wystarczy uważać na lekcji biologii. Na tych pierwszych jest pięć podstawowych substancji budulcowych, mianowicie białka, węglowodany, tłuszcze, witaminy, sole mineralne. I drodzy koledzy, trzeba gołębiom po prostu dobrze to wszystko zbilansować. Natomiast jest też e, taka fajna sztuczka, e, fajna sztuczka związana z pierzeniem gołębi, ponieważ e, każdy gołąb do pierzenia i do uwolnienia tego pierzenia potrzebuje mieć zrobione kilka rzeczy. Przede wszystkim jego organizm musi być do tego przygotowany. Pierzenie wymaga bardzo dużo energii od gołębia, znacznie więcej niż, niż loty, bo jest to coś bardzo obciążającego organizm. Tak więc trzeba odpowiednio dobrać dietę. Dieta musi być bogata właśnie w te składniki, które wymieniłem, czyli nie może w gołębniku zabraknąć minerałów, grytów, nie może zabraknąć odpowiedniej jakości karmy, odpowiednio tłustej, czyli musi zawierać rzepak, musi zawierać słonecznik, słonecznik łuszczony, musi zawierać odpowiednią ilość grochu. Groch też jest dosyć istotny w tym okresie, natomiast nie należy z grochem przesadzać. Groch jest dosyć ciężko strawny, także nie należy nim za bardzo obciążać organizmu. Gdzieś tak udział procentowy właśnie nasion strączkowych w granicach pięciu do siedmiu procent w karmie to wszystko, co powinno być. Więcej należy zainwestować w tłuszcze, czyli w słonecznik, w konopie, w rzepak, tak jak wcześniej wspomniałem. To w karmie musi się znajdować. Jednym słowem musi być jak najbogatsza. Natomiast takim katalizatorem uwalniającym pierzenie jest siarka organiczna. Tak przynajmniej uważam. Tak wyczytałem w prasie fachowej. Takie informacje uzyskałem od swoich kolegów z zachodu.
No i myślę, że, że to działa. Ja tą siarkę organiczną znajduję w kilku takich podstawowych produktach, mianowicie jako nośnik na karmę używam maślanki, takiej zwykłej ze sklepu po prostu kupuję. Jak to się mówi, szklanka dla mnie, szklanka dla gołębi. I tyle mniej więcej daję na kilogram karmy, czyli szklankę, szklankę tej maślanki. No i tak podaję minimum przez dziesięć dni. To bardzo mocno stymuluje przejście w ten okres pierzenia. No gołębie u mnie teraz akurat mają wyklute młode, takie dwu-, trzydniowe. No jak widać, nie przeszkadza to absolutnie w tym, żeby, żeby się pierzyć. Gołębie są na bardzo fajnych mięśniach. Oczywiście teraz nie wypuszczam, nie wypuszczam gołębi do treningu, bo te latanie jest ograniczone, dlatego troszeczkę są duże. No tutaj mięsień nadal jest, jak to się mówi, w bardzo fajnej, bardzo fajnej kondycji. No troszeczkę, troszeczkę zastany, troszeczkę teraz zrobiła się ta samica ociężała, no ale jak skończy się ten etap pierzenia, to na pewno wróci do, do fajnej formy. U mnie gołębie około początkiem grudnia, końcem listopada zaczynają trenować, czyli wypuszczam już wtedy regularnie. No niestety ptaki drapieżne też robią swoje, no ale coś za coś. Nie należy gołębia, nie należy gołębia zamykać na zbyt długo, ponieważ to źle wpływa na stan stawów, mięśni, ścięgien. To, jak to się mówi, bilans zysków i strat zawsze jest korzystny dla gołębia, jeżeli lata. To tak z takich podstawowych informacji dotyczących, dotyczących tego pierzenia. No gołąb, jak to się mówi, ma się dobrze. Ja im teraz nie przeszkadzam. Karma oczywiście dosyta, nie tak, żeby leżała, jak to się mówi, w, w karmiku, natomiast z całą pewnością nie brakuje im ani karmy, ani minerałów. Raz, dwa razy w tygodniu odbywa się kąpiel, w zależności od tego, ile mam czasu, ile pogody, bo teraz akurat czekamy na przylot gołębi młodych, no to możemy, możemy chwileczkę poświęcić gołębiom. Jeżeli, jeżeli ktoś byłby zainteresowany jakimiś tam dokładniejszymi poradami, no można zadzwonić, nie zawsze mogę, nie zawsze mogę odebrać, zawsze się staram e, odzwaniać. No ten filmik kręcimy z tego powodu, że wielu z Was właśnie dzwoni, es em esuje, pyta o to, jak, jak robię pierzenie, e, aby troszeczkę zyskać sobie, sobie czasu i Wam pomóc. No to od, cała tajemnica pierzenia mojej gołębi. Maślanka plus dobra karma, odpowiednie minerały, e, witaminy jak, e, jak należy. No oczywiście naturalnie, jak, jak wszystko u mnie. Staram się unikać jak najbardziej wszelkiego rodzaju, wszelkiego rodzaju chemikaliów. Jeżeli byłyby jakieś pytania do filmu, proszę tam w komentarzach pisać e, zapytania. No postaramy się odpowiedzieć w kolejnym reportażu filmowym.
Tyle z dnia dzisiejszego. Mam nadzieję, że rozwiałem jakieś mity, udzieliłem odpowiedzi na niektóre pytania. Tym gołębiem będę się chwalił zawsze, bo jest to coś fajnego. Mieć tam na dwadzieścia siedem tysięcy gołębi najlepszego z, spośród wszystkich kolegów. Dziękuję bardzo. Życzę udanego sezonu i dobrych lotów. Jak to się mówi, i skutecznie wypierzyć gołębie. Dobry lot. Do usłyszenia.